Hej, z tej strony Zozo. Dzisiaj też gramy w Brawl Starsa, to jest już kolejny odcinek Brawl Starsa. Pamiętajcie, zostawcie łapkę i suba na tym kanale. Lecimy po 1000 subów. To zaczynamy. Pyk, pyk, lecimy nim. Znaczy nią. Szelką se pogramy. Będę tak zwaną Shelly z ultem za chwilę. O ile nie zginę. Dobra, idziemy na Franka. Ło, panie. Frank z ultem, Frank z ultem, dobra. Czy ja go trafiłam w ogóle? Frank z ultem i pyk go. Dobrze, wygrana. Prawie. <laughs> Dobra, lecimy, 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 lecimy. Dobrze. Frank z ultem. Pyk, pyk, pyk go. I bij na Shelly, serio. Serio. Pyk. Ulcikiem. Dobra, 8 pucharków. Jest git. Dobra, rzadki, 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 rzadki. Niestety. Dobra, 25 punktów mocy do dowolnego zadymiarza. Lecimy. Dobra, gram sobie szelką, bo mi dobrze idzie. Emoteczka. Lecimy. O panie. Dobra, Tick tu leci. Squeaka trzeba lecieć. Squeaka trzeba. Squeaka tu trzeba pyk, pyk rozwalić. Squeaka, dobra. Jakby mnie ten ból dotknął, no to już bym leżała tu. Emotkę lecimy. I pyk, pyk, pyk. Co? A tu jest ten typel. Dobra, ból go pokonał. Jeszcze tylko jedna rundka. Dobra, emoteczka. Solniczka, pyk, pyk. Solniczkę, pieprzniczkę. Na stół położę. <laughs> Znacie tą piosenkę? Chyba tak. Kto tak naprawdę jej nie zna, no. Kto jej nie zna?
Panie Tic, pan se przesadza. Pana musimy tutaj załatwić. Dobrze. Let's go, Max, let's go. Dobra, 11 ranga jest dobrze. Dobra. Sobie jeszcze raz Shelly zagram. Sorry za ten szum z tyłu, ale muszę po prostu jakby coś tam zrobić. Pa, pa, pa. Tu jakiś gościu jest. Nie pamiętam, jak on się tam nazywa. Oj, oj, co to? Co to mu daje? Dobra, jestem tak zwaną Shelly z ultem. Trzeba mu tego trochę... Ała. Zadałam mu. Trzeba go ten roztrzaskać na kawałki. <laughs> Bo to w końcu jakiś robot. Jakiś bot. Jakiś bot. Ten Frank mnie za chwilę poskłada. Gdzie? Pyk, dobra. Miał chyba 200 HP, więc na luzie. Piła. I lecimy z taką lotką. Dobra, lecimy go. Dobrze. Dobrze, Barleyos. Dobrze, Barleyos. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Myk, myk. Myk, myk. Myk, myk. Dobrze. Let's go. No i 12 ranga. Dobra, kolejny meczyk. Po Star Dropika lecimy. Kochani, po Star Dropika. Czyli gwiezdnego dropa. A drop po polsku to jest... Nie wiem. <laughs> No trudno, życie. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Jakby coś do zdobycia, taka skrzynka, niespodzianka, coś takiego.
Tutaj mnie Bo strzela, Dynamike prawie mnie dobił. Zginęłam przez tego Dynamike'a. Dobra. Czy tam przez Bo, już nie wiem. Już nie wiem. Dobrze, ludziskę. Lecicie. Dobra. Wygrają to na stówę. Z jakimś botem grają. W ogóle nie może trafić ich. Co jest? Dobra, dobra, na luzie. Dobra, na luzie. S. S z nimi. S, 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 S z nimi. Ty, jaki kokon mi wzięła? Co to za kokon? Ty, ja nie wiem, co to jest. A, to jest, dobra, wiem już. Bo to jest Charlie, ta nowa. Znaczy nie taka nowa, ale dosyć nowa, no. Dobra, na Ezie. S, S, S z nią, S z nią, S z nią. Znaczy co? M z nią? Nie wiem. Kurde, znowu ten kokon mnie wzięła. Ale dobra, jestem cała i zdrowa. Dobra. Lecz rang, znaczy, dobra. Rzadki. I no to samo. Dobra. Zagramy jeszcze z dwie rundki. Pyk, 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 lecimy. Dobra, tego Dynamike'a dosięgniemy? Nie. Dobra, idę się chronić. Tu ten ma ulta. A jak on ma ulta, to jest już lipa. Lipa straszna. Dobra, próbował mnie Dynamike tutaj rozwalić. Boom! Czy jestem serio sama na trójkę zadymiarzy? Grałam z botami. Tak. Gram z botami. No, jak widać, trochę słabo. Nie, no nie, nie wierzę w nich. Dobra, nieważne. Dobra.
La. La, la, la. La. La, la, la. Pa, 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 jaki typ. Dobra, ośmiobitowiec. Czy my go dosięgniemy? Tak, oczywiście, dobra. Ła. No, ej! To było poza jej zasięg na stówę. Dobra, mogę się szykować na przegraną. No, wykrakałam. <laughs> Dobra, ktoś mnie obserwuje. Pyk. Let's go. She want to, she want to. Dobra, przegrana. Dobra, lecę se kolejny raz na tej skoczniolotni. No, brawo ja. Nie dałabym rady nawet. Dobra, widzowie, będę kończyć. Miłego dnia. Pa, pa.